Nie widziałeś, nie, nie, nie wiesz, gdzie grać, survival i typy, to wejdź na nasz serwer. No. No. Nie ma żelaznych, a w ogóle ja teraz robię reklamę. Dobra, jeśli nie, jeśli nie znaleźliście tego, znaleźliście świat survival, to wbijcie do nas. I P patrzcie w opisie. Mamy, tutaj mamy to. Straszny dom, który nam się wygenerował przypadkowo. Rozbite U F O z modów. Trampolinę. Mamy oczywiście zamek. Mój stary do... Co? No, to jest... Tu była nasza... Była baza. I jeszcze, a tu był mój były dom, w którym teraz, teraz mam gdzie indziej dom. I bo mój kolega ją kupił. No, tutaj mamy latarnię. Tutaj będzie pałac w budowie. Pałac w budowie. Apartament.
Jest jeszcze farma, która nam się nie udała. Jest jeszcze farma, która nam się nie udała.
No. Tutaj mamy apartament. Pokażę wam, jak wygląda. Ja pierdolę. Tu schodzimy sobie. Ten apartament zająłem ja, póki sobie nie, nie buduję domku. Póki nie znajdę sobie domku. Nie. Mój pokój jest tu na dole. Może powiedzieć, że na górze się, górę się wchodzi, ale później tu, tu jest moja jakby ta, no tak, no to macie już również drugi jeszcze. Ta, targ w budowie. Targ budowa. Tutaj macie początek apartamentu, jak tu sobie autami jeździsz. Tutaj masz taki mostek sobie, który możesz sobie przejść. Tu możesz oczywiście, zapraszamy do apartamentu Willa y, Cegła. E, dobra. Dobra. Tutaj mamy kasę. Tutaj będzie można było się zameldować oczywiście. Pokój szefa oczywiście. Co? Nie, mam go ciągle, dobra. Tu na górze wiecie już, co było. Aha, bo ja chyba go wyrzuciłem, dobra. Oczywiście, zapraszamy. Bułka z masłem jeden jeden jeden. Tu, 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 tu.